Cześć ziomeczki! Dzisiaj pokazujemy Minecraft na konsoli PlayStation 4. Gram na jednym serwerze razem z moim kolegą Mateuszem, który nazywa się Lance33R i póki co gramy na Peaceful, bo nie jesteśmy za bardzo rozeznani w tej grze. To nie jest nasze pierwsze podejście, znaczy ja już wcześniej grałem, ale kolega nie bardzo, to jeszcze jest świeży trochę w te gry. Więc póki co budujemy takie proste rzeczy, wiecie, kanciaste, no po prostu w tym, co czujemy się dobrze. A poza tym Mateusz to mistrz improwizacji. Zobaczcie, jakie piękne konstrukcje z kamienia poskładał. Zawsze jak wbijam do gry, to jestem pod wielkim wrażeniem, ile rzeczy wymyślił, bo jak już mu mówiłem, w Minecrafcie ogranicza was tylko wyobraźnia. Cześć Mateusz! <laughs> Super machasz swoim diamentowym kilofem. Nie nagrałem tego, to jest dopiero pierwszy filmik, ale już odkryliśmy diamenty, diaksy w sensie i trochę ich leży. Mateusz często z nich korzysta na kilofy. Ja też korzystałem, ale umarłem niestety, a przy śmierci nie mogłem wszystkich rzeczy znaleźć niestety, bo jak wiecie, nie kopcie w dół, ja kopałem i się na tym przejechałem. No dobrze, to najpierw wycieczka po domu. Jak widzicie, tutaj zbudowaliśmy taką komnatę kwadratową z dużą ilością pochodni oraz glowstony. Tak, byliśmy już tam, już byliśmy w piekle, że się tak wyrażę. Nie wiem dokładnie, jak to się tłumaczy, otchłań może. I zbudowaliśmy właśnie tak, żeby to było oświetlone. Tu mamy bardzo fajne pomieszczenie właśnie z komnatą. Jak widzicie, kwarcowe ściany to nam taki Hubert zbudował. Pozdrawiamy go! Bardzo fajnie, że wiedział, że to tak ładnie wygląda. Konia w diamentowej zbroi w naszym tutaj pomieszczeniu, które jest stajnią. Bardzo szybko ten koń jeździ i jest czarny, więc się śmiejemy, że to taki trochę koń Zorro diamentowy. He, he, he. No i dobrze, pokażę wam teraz, to jest wejście do domu, znowu glowstone, jak widzicie. Często z niego korzystaliśmy. I moja wieża, którą jeszcze mam zamiar troszkę zmodernizować. Jak widzicie, wchodzimy po drabinie, parę pochodni. Tutaj pomysł był taki, żeby tą wieżę było widać z każdego miejsca, gdzie jeśli czegoś poszukujemy, a ktoś nie ma mapy, to żeby mógł się gdzieś wdrapać wysoko i zobaczyć tą wieżę. I glowstone zdecydowanie przy tym pomaga. No i właśnie, nasze tory. Niestety, ale chyba nie mamy żadnego wagonika. Jeszcze teraz wejdę na wieżę Lance 33R, żeby wam pokazać. Tutaj zbudowa taką trochę właśnie kamienną konstrukcję. O, wskoczę na tory i przejadę się po jego podniebnej kolei. Zobaczcie, tutaj budowałem tory, one wszystkie wspomagają wjazd wagonika do góry i jedziemy do przodu, zaraz pod chmurami. Jakby się dało, to mógłbym je bić toporkiem, żeby je tutaj zbierać, ale no póki co to chyba wydaje mi się, że się nie da tego zbierać. No i zobaczcie, tutaj jest wjazd w dół I wioska ludzików. Póki co handlujemy z nimi, no bo jeśli nie wiecie, to na PlayStation 4 mamy osiągnięcia, żeby zbierać szmaragdy właśnie przez handel. Więc ta wioska, jak widzicie, mamy bardzo szybki dojazd do niej. Wystarczy tylko jeździć kolejką w górę i w dół. To był pomysł Mateusza, ja teraz wyjdę. Oj, gdzie mój wagonik? Pojechał. <laughs> Hehehe. Zostawcie łapkę w górę, jeśli wam też często wagoniki odjeżdżają. Subujcie mój kanał również. A no i wiadomo, jakieś pozytywne komentarze zostawcie, to ja też będę wiedział, że taka seria może się przyjąć i ludzie chcą oglądać Minecrafta na PlayStation 4. Teraz jadę moją kolejką, którą trochę włożyłem czasu i zbudowałem ją, jak widzicie, pod ziemią, między drzewami, ale z tym tunelem, którym teraz jadę, pomagał mi również Mateusz. Jak widzicie, on jest takim mistrzem prostych, ale bardzo ciekawych konstrukcji, więc ten tunel w ziemi on wykopał. No i znowu proszę, przystanek. No dobrze, jak widzicie, wszystko wygląda całkiem fajnie. Oj, zaraz ucieknie mi znowu wagonik, ale by była śmieszna sytuacja. I wracamy znowu do wieży. Tu jest taki system, że można stanąć na zapadce, uruchomić ją i spaść w dół. No i co? To jest nasz pomysł na nasze mieszkanko, tutaj naszą bazę wypadową. Póki co właśnie, jak wspomniałem, gramy na Peaceful, na serwerze spokojnym, no bo jesteśmy trochę, obawiamy się, że nas po prostu wszystko pozabija, poumieramy z głodu. Póki co postaramy się rozbudować, zbudujemy pole, może zbudujemy to w jednym filmiku, żeby pokazać, jak budujemy. No i myślę, że wtedy wszystko będzie fajnie, będziemy mogli zmienić poziom trudności, no i zabić trochę creeperów, zombiaków, endermenów. Zobaczymy, no nasza krucjata będzie taka, żeby zabijać wszystko, co może budzić zagrożenie. To na razie było wszystko, dzięki wielkie, jak mówiłem, łapkę w górę, zostawcie jakiś pozytywny kom i będziemy produkować więcej tego typu materiałów. Cześć!